Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy zaprezentować najnowszy model smartwatcha męskiego marki Exon. Jest to model Exon Orbit Active. Chciałbym w kilku słowach w tym nagraniu zrecenzować ten produkt, ponieważ miałem przyjemność użytkować go przez ponad miesiąc czasu moich testów. Użytkowałem go dosyć intensywnie na siłowni, podczas treningów, podczas spacerów, jak i w codziennym użytkowaniu. Powiem szczerze, że nie znalazłem ani jednej osoby, która nie zwróciłaby na niego uwagi, gdy go nosiłem. No wszyscy mnie się pytali, co to jest za model, co to jest za marka, jakie ma funkcje i parametry. No, widać, że jakość produktu jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Matryca zastosowana w nim jest ogromna, 1,9 cala. 1,9 cala, co jest niespotykane w smartwatchach. Jest to bardzo, bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ wszystko jest czytelne, czcionki są ogromne i bardzo wtedy łatwo się użytkuje tego smartwatcha. Kolory są bardzo dobre, nasycenie, kontrast, pod każdym kątem bardzo dobrze wszystko jest widać. Jest to spowodowane tym, że zastosowano wysokiej jakości matrycę HD AMOLED. Co cechuje jeszcze ten produkt? Funkcje tutaj na przykład takie jak trening, pomiary zdrowotne, puls, natlenienie krwi i tak dalej. Tych funkcji jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Można się zapoznać z nimi na stronie naszego sklepu www.exonone.pl. Tam będziemy mieli wgląd, jakby w szczegółowy opis funkcji tego modelu. Tutaj mamy pokrętło, którym sobie możemy zmieniać tarcze. Tych tarcz jest bardzo dużo w dedykowanej aplikacji darmowej, która jest do pobrania ze sklepu Google Play lub App Store. Możemy sobie dodatkowo te tarcze pobierać, personalizować tarcze. Smartwatch posiada funkcję rozmów, dzięki czemu możemy rozmawiać przez niego, odsłuchiwać muzykę bezpośrednio na głośniku, na przykład podczas uprawiania sportu, biegu, spaceru. Świetna funkcja. Natomiast tutaj jakby funkcją, która dla mnie jest bardzo istotna i zwróciła moją uwagę i też innych osób, które widziały go u mnie, jest funkcja latarki. Już zaraz Państwu pokażę, proszę zobaczyć. Wchodzimy w ukryty skrót menu, włączamy latarkę, zobaczcie, jakiej jakości jest światło wyświetlane tutaj i jak bardzo mocna jest to latarka. Tutaj temperatura barwowa tego światła to jest chyba 4000 kelwinów. Naprawdę świetna rzecz. Niby nic, a cieszy, ale bardzo przydatna. Na przykład na przystanku, gdy chcemy rozkład jazdy sobie podświetlić, w garażu zabraknie nam światła, jest jakieś ciemne miejsce. Naprawdę rewelacja. Dla mnie bomba, no jestem po prostu zachwycony. I już sobie teraz tylko wyłączymy.
Teraz chciałbym Państwu powiedzieć, co wchodzi w skład zestawu. Ten akurat jest model z paskiem czarnym silikonowym. On tak sobie wygląda tutaj z boku, z tyłu. Zobaczcie tutaj z przodu. On może również występować z paskiem, znaczy z paskiem, z bransoletą czarną stalową. Oczywiście tutaj możemy zmieniać sobie paski do woli, byle szerokość mocowania wynosiła 22 mm. Mówię o szerokości mocowania paska lub też bransolety w miejscu mocowania teleskopów. Teraz kilka słów na temat tego, co wchodzi w skład zestawu. Wolno ładująca ładowarka sieciowa o parametrach 5 V 1 A. Bardzo ważne, żeby nie używać szybko ładujących ładowarek sieciowych od smartfonów, ponieważ one mają zmienne napięcie 5, 9, 12 V i możemy uszkodzić baterię lub też elektronikę w urządzeniu. Pamiętajmy, używajmy dołączonej ładowarki wolno ładującej, którą oczywiście też można zakupić na stronie naszego sklepu. Kabelek zasilający magnetyczny, z jednej strony końcówka USB 2.0, wkładamy do ładowarki, z drugiej strony końcówka magnetyczna. Bierzemy zegarek w dłoń, odwracamy, dotykamy. Jeśli jest nieprawidłowe położenie, odpycha nam tak jak teraz. Jeśli jest prawidłowe, przyciąga, rozpoczyna się proces ładowania. Co tutaj jeszcze mamy? Eleganckie pudełeczko idealnie nadające się na prezent oraz bardzo ważna rzecz, która charakteryzuje produkty również marki Exon. Czytelne, duże instrukcje obsługi. Dlaczego tak duże? Ponieważ wtedy jest łatwiej użytkownikowi zapoznać się z funkcjami modelu, w jaki sposób mamy użytkować zegarek. Opisane są wszystkie jego funkcje, opisana jest aplikacja, jak ją zainstalować, jak połączyć aplikację zainstalowaną w smartfonie ze smartwatchem. Opisane są wszystkie dodatkowe funkcje, wytyczne, w jaki sposób konserwować i użytkować zegarek. Jest to bardzo, bardzo, bardzo dużo informacji. Warto się z nimi zapoznać przed użytkowaniem. Więc podsumowując, bardzo fajny produkt, ogromny, czytelny wyświetlacz, zmienne tarcze, pomiary zdrowotne, treningi, rozmowy, funkcja odsłuchu muzyki bezpośrednio na zegarku. Podczas testu sprawował się świetnie. Jeśli Państwo jesteście zainteresowani, zapraszam na stronę naszego sklepu. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, dodajcie do subskrypcji. A my na chwilę obecną dziękujemy Państwu serdecznie, zapraszamy do oglądania naszych kolejnych odcinków i do usłyszenia.